Cześć, witam Was w kolejnej części. Dzisiaj pokażę swoje wozidełko. Oczywiście tak, Kango stoi i płacze, nie? Nie ma serca silnik mu wyciągnąłem, no to płacze tylko, dobra. A to gubinko mnie wozi codziennie. Tak sobie na pewno Kango. Także nie spieszy mi się i tak dalej, ale nie o tym chciałem dzisiaj pierdzielić. Jedziemy na szybę, coś Wam pokażę. Sobie zrobiłem eksperyment około roku temu. Chodzi o tę szybę, nie? Patrzcie, jaka gładziutka fajna, nie? I zobaczcie, ona jest przyciemniona, nie? Od środka. No, zobaczcie, jaka gładziutka. Patrzcie, to kurwa, ale ja... Zobaczcie, żadnych nie ma tych. No, jak se przejedziecie, nie ma żadnych bombi, kurwa, pod spodem. No, nie wiem, czy to widać. Fachura, kurwa. Normalnie fachura. Dobra. Dobra, żartuję. Ona nie została przyciemniona od środka, tylko od zewnątrz. Był to eksperyment. Folię, którą się kładzie od środka, założyłem sobie na tę szybę. Ta sama metoda, tak jak od środka. Woda, rachla, jedziemy. I co się dzieje? Po roku. Było z 20-30 myjek. Oczywiście keszerem. Zapierdalało równie i po szybach, i wszędzie, i tak dalej. O co chodzi? No właśnie chodzi o to, że się nic nie dzieje z tym przyciemnieniem. Ani nie odłazi, tutaj to mam naklejkę, ani nie odłazi, ani nie robi się na rantach, że woda się tam dostanie czy cokolwiek, nie? Naprawdę polecam, zróbcie sobie na zewnątrz przyciemnienie. Ja uważam, że z 2-3 lata to śmiało powinno śmigać. A pierdolę ty, no. No już dalej, leć, przeleciał. Dobra, jedziemy dalej, bo no nic nie słyszę. Te kurwa wojskowe samoloty tu latają, nie wiem, czy pilnują mnie, czy co. Taki Mercedes, dobra, odnośnie tej szyby. Nic się autentycznie nie dzieje. Nie zaginają się rogi. Oczywiście trzeba przyciąć tak pod lekkim skosem, to wtedy one się nie będą zaginały, bo jak przytniecie równo, jest możliwość, że się zagnie, nie? No, także tak to wygląda. Zrobiłem to pierwszy raz. Zawsze robiłem od spodu i człowiek się napierdolił tyle, że <laughs> i tak efektu nie było żadnego, bo wszystko zaczęło na narożnikach i tak dalej bąble wchodzić, nie? Także zróbcie sobie na zewnątrz. Tak to wygląda. Uwierzcie mi, rok to już jest.
I nic się z tym nie dzieje, a szybki ładnie przyciemnione, mimo bombli, wielki szpan. Odnośnie szybek, bo nie mówię o tym samochodzie, nie? No, także polecam, spróbujcie sobie w ten sposób zrobić. Mówię, jakaś metoda jest, jest to sprawdzone, bo to już trzyma rok. Naprawdę kąpieli w myjni to już trochę przeżyło. I trzyma się dalej. Dobra, na razie. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć. Jeżeli pomogłem, mówię, zróbcie to. Nie będziecie żałować. I na pewno to będzie mniej porysowane, niż wy jedziecie od spodu raklą i się pierdolicie z tymi bąblami, nie? No to wiadomo, jak taka folia wygląda, nie? Cała porysowana, wiem, bo sam robiłem nieraz od środka. Kurwicy szło dostać, bo wychodziły bomby. Dobra, znowu pieprzę tyle, że na razie trzymajcie się. Do następnego. Będziemy później Kangoo dalej działać. Cześć.